Siemanko, dzisiaj słuchajcie, będziemy grać rankeda tylko itemami, które podniosę z ziemi. W sklepie jedyne co będę mógł kupić to kewa i umiejętności. No i chyba że będę chciał kupić bronię jakimś swoim teammateom, to wtedy im mogę kupić. Ale ja mogę grać tylko brońmi, które podniosę z ziemi. Słuchajcie, ważna sprawa jest taka, że gram teraz na myszce, która jest normalnie bezprzewodowa, ale gram na kablu, bo zgubiłem ten taki U S B, który jest od tego, żeby było to bezprzewodowe. Jest od tego, żeby to było bezprzewodowe. I strasznie nie mogę się przyzwyczaić do tego. Zobaczymy, jak mi na tym pójdzie, bo to bardzo mi ogranicza to, jak ja mogę ruszać myszką. Co jest? Ej, masakrę, jak można grać na kablu? Stary, co tu się dzieje? A czemu? Zagrałbym czymś nie, nie, nie. Ach, sorki, nie umiem mówić. Zagrałbym czymś niestandardowym jak na mnie. Na przykład Fade'ką bym zagrał. Myślę, że bardzo niewiele z was widziało mnie kiedykolwiek na Fade. Jesteśmy na mapie! Dobra, nie, ja już widzę, że ten, ten film nie polega na tym, że ja tutaj to... Moim problemem jest, że ja będę zbierał bronię z ziemi. W tym filmie moim problemem jest ta myszka na kablu, bo to jest niesamowicie utrudniające. Ja w ogóle nie mogę ruszać myszką płynnie. Czuję, że daję ją bardziej po lewo do góry, to jest większy opór, daję ją bardziej w prawo, jest mniejszy opór. Ten kabel mi bardzo przeszkadza, on tam z tyłu się jakoś blokuje. Dobra, kupię kewa i umiejętności, no a reszta to musimy podnieść z ziemi. Ej, myślę, że tego klasyka bym <laughs> zaliczył do tego. Nie wiem. Ej, poważnie. Jak ktoś się zastanawia, czy wymieniać myszkę na bezprzewodową i ma taką możliwość, to wymieńcie koniecznie. Podziękujecie mi później. No i folwarr, reklama dla myszek bezprzewodowych, darmowa, pozdro. No nie no, warto, no. Nie warto, widzowie, nie warto. Dobra, no to w tej rundzie i tak nie kupuję nic po prostu. Ej! Kurde, przecież ja tego klasyka podniosłem z ziemi, czemu ja go wyrzuciłem? Pomy- załóżmy, że to ten klasik. Nic nie widziałem. Przybliżę sobie troszeczkę monitor. Ej, to może być ciężki... Ciężki mecz. <laughs> Dobra. No ja muszę chodzić za kimś po prostu. Norbi. Norbi! Nie zwracajmy na siebie za bardzo uwagi, może po prostu pójdziemy tutaj. Coś tam tupią. <laughs> No i B czyste zostawiamy. Dobra, zmienię może cel. Dobra. Daj mu heada! Dobra, idę na shorta, tam jest broń. Tu jest typ. Short. Broń. Chyba rotują, idę im na plecy. Aj! Kurde, a mogłem grać tą bronią w następnej rundzie. Aj, aj, aj. Teraz znowu trzeba jakoś zdobyć broń. Oj, oni zaraz będą myśleć, co on robi, czemu nie kupuje. Jett, I can buy you.
Potrzebuję broni.
No i elegancko. Może właśnie nie, może właśnie będą mnie lubić, bo ja im kupuję broń. No dobra, może teraz B pójdą. Oj, idą.
Bariera umieszczona.
Three
Ro- rotating.
Rzucam sieć.
Dobra, tam jest broń, ale tam jest niebezpiecznie.
Watch out mid.
Oj.
Short.
A!
Run, run.
No nie, bi, bi, bi. Co ten Norbi? Może też gra na myszce z kablem i mu kabel się podwinął. <laughs> Ogólnie jeśli chodzi o ten kabel w myszce, to ja całe życie grałem zawsze na myszkach z kablem i myślałem sobie, e, bezprzewodowa, co to to? Wezmę bezprzewodową, to będzie jakieś pewnie miało opóźnienia. Ale jak w końcu kupiłem chyba dwa lata temu, no może już trochę ponad, myszkę bezprzewodową, no to ja nie wiem, no tak to hula. Tylko ważne, że jak chcecie kupić myszkę bezprzewodową, to nie chodzi o to, żeby była byle jaka, bo faktycznie jak kupicie jakąś byle jaką, no to wtedy może wam chodzić źle. Ale ten kabel mnie irytuje. Ej, ja nie mogę kupić, zapomniałem. <laughs> I can buy you, I can buy you. Request, request Vandal Raze. <laughs> No i gitara. Stary! Co tu za nieszczęście w tej grze mam? Ja na milisekundę wychyliłem i dostałem tapa. <laughs> Ale jestem dobrym sojusznikiem. Chociaż w sumie, czy jestem dobrym sojusznikiem? Ja im bardziej pomagam, czy troluję? No chyba bardziej troluję niż pomagam. Rzucam im bronię, ale... Ale kurde, nie wiem, no. Chyba więcej bym zrobił, jakbym sam grał. Nice! No wariacie, nie rozpędzaj się, bo aż tyle to nie mam. <laughs> Szerywka, oczywiście, że ci kupię Raze. Nie, nie, nie. Do, no need, no need, take your money.
Chcesz się zabawić?
Bi.
Proszę bardzo.
Ej, oni idą wszędzie tam, gdzie <laughs> daję tego reveala. Broń na alto na szorcie. Stary! O, <laughs> uciekłem. O, no i deadlock dead. Idę na shorta po tą broń. Nie wa... Nie, nieważne. Oni na blisko po prawej od tych drzwi. A! Jezus! O! O! O matko. Ale się przestraszyłem. Ej, nie, ja muszę zwiększyć sensa. Bo jak mam myszkę bezprzewodową, to mi to tak nie przeszkadzało, że miałem małego, ale na takiej to, to nie da się na małym sensie. I can drop you Raze, I can drop you request, request. Vandala, Vandala request. Yes. Buy Kevlar. Dobra, to jest, nie wiem. W sensie ogólnie klasyk jest taką bronią, że z niej mogę strzelać, no bo to tak nie chcę na kosie biegać. Chodzi głównie o to, że podnieść inne bronie niż klasyk, tylko tym mogę grać. Nie, dobra, ja tu nie stoję, to jest... I znowu idą do mnie na A. Ej, żyję jeszcze.
Było warto. Twój ult jest
Gdzie ty masz broń? Czemu ta broń tak daleko się wyrzuciła? Ja nie wiem. Nie fair to jest. <laughs> Ej, cel na tą grę zrobić więcej niż dziesięć killi będzie super. No a jak ja na przykład rzucę teammate'owi, on mi to wyrzuci na ziemię, to zaliczamy to, że to jest z ziemi podniesione. Nie wiem. Zróbmy tak. Jett, do you hear me? Uh, request sheriff and uh, drop it to me, okay? Thank you. Dobra. <laughs> Mid, mid. Nie wiem, myślę, że to zaliczamy, bo tak to bym cały mecz na klasiku biegał, mi się wydaje. O, tak! Tu mogę sobie broń znaleźć, o tak. Ten Phantom jest fajny, podoba mi się ten Phantom. Ale Vandal chyba lepszy. Wait, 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 Jett. O!
Także tego. <laughs> No cóż, no unlucky, no. Dwa na jeden mamy. Szansa na wygranie jest. Ale Vandal Prime jest ładny. Vandal Prime to jest pierwszy Vandal, który wszedł do sklepu jako kolekcja. I wydaje mi się, że nadal jest do dzisiaj jeden z lepszych w grze. I nie wiem, czy to dobrze świadczy o Valorancie.
Main.
Umieściłam wykrywacz dźwięku. Nasłuchuję.
Aaaa. No nie wiem, kurde. Can someone request Guardian and drop it to the ground? Nie? Nie. Czemu no? Ej, ej. Nie, dobra. Ultuję może ich. Raze co kmini. Nie! Żyję.
Yellow.
Rotating. Dobra. To gra Aresa i czemu? Że to jest akurat broń, która na ziemi leżała tam. Ej, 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 ej. <laughs> Cetka nadal na B. It's A, it's A, hundred percent A. Planting. Nie wiem. Nie wiem. Reyna miała mało, ale się pewnie uleczyła z niego. O, stary. Aha, tam było, od pleców go poszła. No nic, no unlucky. Ciekawe, czy zrobię te dziesięć killi. Request Vandal and drop to the ground, please. Request.
A ty jesteś z Polski?
Thank you. Tororororo.
Wait.
Y?
Jesteś z Polski?
Y, yes. Idę tu, bo rzucam tu reveala. sto procent, no mówiłem? Dobra. O, stary. To jest moja runda. Robię tu trzy kile co najmniej. Zapraszam do tańca. Śmiało, śmiało. No dawać, dawać. Pikujcie. Nie chce mi się. No po prostu mi się nie chce. O, stary. <laughs> Nie wiem, Guardiany wyglądają wszystkie tak dziwnie. Tylko Vandal Prime wygląda normalnie. No patrzcie, jak on wygląda dziwnie. To wygląda jak w ogóle, nie wiem. Źle to wygląda po prostu. E, Omen, Omen. Can you drop me Guardian and I give you Vandal? Request Vandal. <laughs> No i dobra. Patrzcie, to jest to, o czym mówię. On jest taki jakiś chudy strasznie tutaj. Tutaj jeszcze w miarę, ale tak jak się go w ręce trzyma. Tak samo R G X. R G X to w ogóle wygląda dziwnie. Rzucam tu reveala, więc tu idą, patrzcie. sto procent tu są. No dobra, jednak nie. Zabijam Chambera.
Nie pikuj Chamber na link.
Hmm. Nie da się grać na myszce z kablem, no. Tak się źle sprawdza miejscówki.
Oni biegają i strzelają! Nie, nie da się nic zrobić w tym meczu, ale to mi się wydaje tylko przez tą myszkę z kablem. Serio, nie da się tak grać! Jo! Ej, <laughs> co ja robię? Nie mogę kupować! Teraz mi już nawet głupio powiedzieć, żeby mi szeryfa dali na ziemię wyrzucili. Jet rozłącza się. Pozdro. O, stary! No to żeś dowali ulta. Wariatuncio, świr paleta. Top pięć ultów na rejs, numero uno.
Czwórka oznaczona.
Czwórka oznaczona.
Dorwiemy ich.
Mordo, jesteśmy bezsilni, co my teraz ro- Uuu. Ja ciemno to widzę. Nie widzę tego. Dobra, dobra. Ej, ja mam wrażenie, że ostatnio każdy film, który robię Valoranta, po prostu... Ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ja mam jakiegoś pecha ostatnio, ale po prostu się nie da nic zrobić, nie? Jaki challenge bym nie zaczął robić, to po prostu no nie da się. Tutaj chcę zrobić challenge, że podnoszę tylko to, co mam na ziemi. W sensie, że gram tym tylko z ziemi. Ja robię trzy kile w tym meczu, jakby... Ja rozumiem, że po części jest to moja wina. No, już abstrahując od tego, że tak mi się źle gra na tym kablu, że się nawet rusza nieprzyjemnie, nawet jak nikogo nie widzę. To po prostu dobiera mi takie drużyny, które nie są w stanie nic zrobić. A jak chcę robić na przykład film, w którym przegrywam rundy w Valorancie, bo potrzebuję na przykład jak najwięcej przegrać, bo taki mam odcinek, to akurat wtedy trafia mi się najlepszy team na świecie i wygrywa mecz trzynaście do jednego. Chodzi tutaj o to, że mam wrażenie, że co nie robię, to jest wszystko przeciwko mnie w tym Valorancie. No odechciewa się bardzo tego robić w ogóle. <laughs> Już, nie, dobra, ale naprawdę, tak mi się nie chce grać na tym kablu, że mam ochotę wyjść z tego meczu. Niewyobrażalne jest to, jak źle się na tym gra. Nie wiem, jak oni to robią, że się co rundę poddają. A, bo Jetkę rozłączyło. <laughs> zero na cztery graczy wybrało tak. Kevlar umiejętności.
Ale może zagralibyśmy teamowo, na chuj idziesz na T B?
Mamma mia. No nie chce mi się, widzowie. Piszcie w komentarzu, jaki macie pomysł na następny film, bo ja naprawdę chyba trzeba zrobić tego jakiegoś poza Valorantowego vloga czy coś. Może to wam będzie się chciało oglądać, bo mam nadzieję, że wam się będzie chciało oglądać, bo mi się nie chce te... Oh. Nie wiem, nie widzę innej opcji niż po prostu nagranie tego jakiegoś vloga poza Valorantowego, bo tak nie mam ochoty obecnie w Valorancie robić cokolwiek, a jednak mi się chce, bo zabiłem dwóch fajnie, juhu. Ej, macie tak czasem, że wam się bardzo nagle zachciewa grać? I wam się znowu odechciewa, bo myszka na kablu macie i nie da się miejscówek sprawdzać? Kurwo! A tamci gdzie? No. Wariacie! Piszcie w komentarzach, na co byście chcieli zobaczyć takim filmem z prawdziwego życia, gdzie chodzę po mieście, robię jakieś rzeczy, nie wiem, co, jaki macie pomysł na taki film? Coś nowego, może akurat wam się spodoba, zobaczymy. I can drop weapon, request please. Ej, dobra, kupuję szeryfa wala. O, szeryf na ziemi, ale jaja. <laughs> A, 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 a.
A, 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 a. No nie wiem. Oj, wariatuncie, no chyba koniec. <laughs> Mamma mia, co tam robi Spike? Kto to tam wyrzuci? No i teraz Jett w sytuacji jeden na trzy. Zobaczymy, co pokaże. Operator w ręce, Killjoy na blisko, ale nie ma nic. Palimy ognisko. Nie wiem, czemu tak powiedziałem, to było jedno, co się rymuje. Także co, widzowie, łapka w górę, jeśli chcecie coś innego niż Valorant zobaczyć, no i może się wam to spodoba. Piszcie w komentarzach pomysły na takie filmy. Ja w Valorancie ostatnio mam nieszczęście do wszystkiego, może to się z czasem zmieni, znowu będzie go o wiele więcej. W sensie o wiele więcej, nadal będzie Valorant, ale chodzi o to, że teraz po prostu jest jakoś tak nic w nim nie wychodzi.